Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie trochę inny temat niż te tematy, które z Państwem wcześniej poruszałem. Mówię o tym dlatego, ponieważ chcę zaoszczędzić służbom ZIEP-u i Wąsikowi, Kamińskiemu i reszcie roboty. Są bardzo zdenerwowani, boją się, kiedy ukaże się nasza książka o Jarosławie Kaczyńskim. Znaczy książka Janka Pińskiego i moja, która jest przygotowywana. Zaczęli dosłownie trałować dzieje naszych rodzin. Jak Państwo pamiętacie, w celu takiego zohydzenia mnie, wtedy kiedy mnie zaresztowano pierwszym razem, oczywiście były tematy dotyczące mojej rodziny. Czyim ja jestem synem i jak to wszystko wygląda. Wobec tego i Państwu, i w szczególności tym złym ludziom, którzy innym usiłują wytykać rodziny czy jakieś inne historie, sami mając, tak powiem, koneksję, jak mnóstwo, mnóstwo Polaków, których rodzice żyli w PRL-u, bo to było normalne i Polaków nie wolno dzielić. Ja Państwu opowiem, mam nadzieję, że Was nie zanudzę, o mojej rodzinie i właśnie o tych podziałach, których nie wolno wywoływać. Szanowni Państwo, u mnie w domu zawsze takim bardzo ważnym tematem był temat Powstania Warszawskiego. Mama całą okupację i całe powstanie przeżyła w Warszawie. Były tutaj bardzo tragiczne wydarzenia. Dwa razy uciekała z łapanki dzięki temu, że jej stryj pracował na Skaryszewskiej. Na Skaryszewskiej on był tam takim technicznym pracownikiem, jednocześnie członkiem Armii Krajowej. Pomógł w słynnym zamachu na szefa Arbeitsamtu. Szanowni Państwo, mama najpierw przeżyła bardzo mocno 1939 rok, mieszkała na Rakowcu, wiadomo, że tam mieszkanie zostało zbombardowane, później Powstanie Warszawskie, całą tą tragedię wygnania na Kercelak z moim małym bratem, świeżo po ślubie ze swoim pierwszym mężem, który został aresztowany i wysłany do Mauthausen. W związku z tym, że moja mama była młodą dziewczyną, moja mama urodziła mojego brata, jak skończyła 16 lat, wzięli ślub w kościele przy placu Narutowicza. I zaraz po tym ślubie aresztowano jej męża. Mama, kiedy była transportowana do tego obozu przejściowego w Pruszkowie jeden z Niemców twierdził, że mama nie może być matką, a mój brat musi być przygarniętym żydowskim dzieckiem. Chciał mamie wyrwać tego mojego brata, znaczy mojego brata. Mama się rzuciła na niego jak każda matka, udrapała go gdzieś w szyję, on w tym czasie wypuścił mojego brata na ziemię, ale miała kupę szczęścia, to jest opisywane w różnych książkach. W tym czasie przyjechała delegacja Czerwonego Krzyża i on odstąpił. Natomiast moja mama do końca życia nosiła na czole taki półokrągły ślad od magazynka parabelki, bo on wyjął pistolet i uderzył mamę w głowę. No, te wszystkie przeżycia, okupacja, później mama była postrzelona jeszcze przez Werwolf w Olsztynie, bo tam też, bo tam pojechała no, w ramach tych wszystkich działań repatriacyjnych. No i szanowni państwo, zawsze były te pretensje do mojego ojca, bo mój ojciec jako żołnierz czwartej dywizji no, był po tej drugiej stronie. Dlaczego nie przyszli, dlaczego nie pomogli, to zawsze były te pretensje. Te pretensje i te rozmowy były bardzo często również wśród naszych znajomych. Pamiętam, pomimo tego, że to były różne strony barykady, ojciec przyjaźnił się na przykład z panem Mirosławem Iringiem, dowódcą tego słynnego plutonu Słowaków. Bardzo dużo członków mojej rodziny było żołnierzami Armii Krajowej. Mój ojciec był żołnierzem 1939 roku, został ranny podczas przebijania się tutaj z tą kombinowaną grupą generała Bołtucia do Warszawy. Został ranny tutaj w Burakowie. Później bił się jeszcze w Warszawie. W Warszawie został wzięty do niewoli. Uciekł z tej niewoli i pojechał do Lwowa, bo tam była jego babcia i znaczy tam była moja babcia i część rodziny. Tam zastała go już że tak powiem, wojna w 1941 roku i ojciec walczył w ramach armii rosyjskiej. Ojciec był dywersantem, zostawał na tyłach wroga i no, niszczył to, co nie powinno wpaść w ręce Niemców. Ojcu było wszystko jedno, ojciec chciał się bić. Został ciężko ranny pod Smoleńskiem, stracił mowę, słuch i wzrok, został kontuzjowany, pocisk uderzył w ziemiankę, w której był. Został przetransportowany do Omska. W tym Omsku leczył się. Tam wziął ślub z Rosjanką, z taką córką generała floty czarnomorskiej. No, młodzi ludzie. Nie dotarł do armii Andersa. Chciał, żona skutecznie mu nie pozwoliła. No, nie dotarł. Zresztą ojciec wtedy jeszcze był chory, dochodził do siebie. W Omsku był nauczycielem, uczył dzieci, między innymi polskie dzieci, historii, języków. Ojciec oczywiście już nie patrząc na to wszystko, co chce jego małżonka, uciekł, po prostu <laughs> uciekł jej do nowo tworzonej dywizji kościuszkowskiej. I z tą dywizją kościuszkowską przeszedł przez cały szlak od Lenino do Berlina, w zasadzie nad Łabą. Później był w czwartej dywizji. Opowiem Państwu też, jaki los stawia przed ludźmi takie dziwne, dziwne, niespotykane sytuacje. Brat mojego ojca, pan Jerzy Boniecki, człowiek, który, jak sobie Państwo wygooglujecie, twórca Fundacji Polkult, ta fundacja do tej pory działa, ta fundacja zasłynęła z tego, że ta fundacja przyznaje nagrody środowiskom twórczym. No, zobaczycie Państwo, sprawdzicie. Człowiek, który był jednym z ważniejszych opozycjonistów, mogę powiedzieć, bardzo ważnych opozycjonistów od lat 60. do końca komuny. I szanowni Państwo, ojciec, będąc na Pradze z tą czwartą dywizją, nagle okazało się, że z grupki żołnierzy Armii Krajowej, którzy przepłynęli przez Wisłę, krzyczy do niego jakiś młody chłopak.
Bolek, okazuje, Bolek, Bolek. I ojciec nie poznaje tego chłopaka, bo jego brat, właśnie Jurek Boniecki, jak ojciec wychodził na wojnę, to miał 10 lat. No to policzcie sobie Państwo tę różnicę. Do Armii Krajowej Jurek Boniecki został przyjęty, wstąpił po ucieczce z getta warszawskiego, po wcześniejszym aresztowaniu mojej babci i jego ojca, bo to no, mojego dziadka. No. Mój dziadek, czyli dziadek mojego ojca, to powiem jeszcze to był inny człowiek. No i szanowni Państwo, nie było tutaj żadnych problemów, że to było żydowskie dziecko, no bił się w Armii Krajowej. Przeszedł na drugą stronę. Ta sytuacja, kiedy poznali się, brat poznał brata, ojciec jemu, Jurek Boniecki wypominał zawsze, o tym mówiła moja mama, że ojciec go uściskał, zabrał go do siebie, do jakiejś, na tą swoją kwaterę, zdjął z siebie szynel, dał mu swój szynel, obiecał, że mu przechowa parabelkę, dał mu chleb, dał mu jedzenie. I co później zrobił? Później z powrotem go odprowadził do tych wszystkich żołnierzy, z którymi on przepłynął, bo ci żołnierze byli sprawdzani, kto to jest i co się stało, dlaczego tutaj, czy nie ma tutaj jakichś dywersantów, czy nie ma tutaj jakichś ludzi podrzuconych przez Niemców. I tam on pamiętał mu to cały czas. Jak widzicie Państwo, te podziały w rodzinie funkcjonują cały czas. Jerzy Boniecki skończył prawo, ojciec mu bardzo w tym pomagał. Później trafił do służby zagranicznej, wyjechał i został na zachodzie. Ojciec z tego problemu miał bardzo duże, duże, duże problemu. Na zachodzie Jerzy zrobił naprawdę bardzo duże pieniądze, został bardzo bogatym człowiekiem i stworzył tą fundację Polków. Także notuj Wąsik, notuj Kamiński, pewnie będziesz wiedział. Kolejnym członkiem mojej rodziny, moim stryjem, czyli to był brat cioteczny mojego taty, był profesor Jarosław Rudniański. I profesor Jarosław Rudniański był więźniem Gułagu, żołnierzem drugiego Karpackiego Pułku Artylerii Lekkiej. Walczył pod Monte Cassino, otrzymał tam Krzyż Walecznych. No, świetny żołnierz, później jak sobie Państwo wygooglujecie, polski naukowiec, filozof. Na pewno skrajnie różne poglądy pomiędzy moim tatą, moimi rodzicami, którzy mieli Byli lewicowi, naprawdę mieli przekonania lewicowe. I szanowni państwo, tak to po prostu określę. I szanowni państwo, te hejtowanie mojego ojca za to, że walczył w wojnie domowej, to była wojna domowa, że uczestniczył rzeczywiście w zatrzymaniu ognia. Mówimy o Józefie Kurasiu i spójrzcie państwo, kto to był Ogień. Ogień, bardzo kontrowersyjna postać, żołnierz Armii Krajowej wcześniej, który został Konfederacji Tatrzańskiej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, bardzo różnie, na którego został wydany wyrok śmierci przez Armię Krajową. Później no, był zwykłym bandytą. Po tym wyroku Armii Krajowej zaczął pomagać i walczyć razem z rosyjskimi partyzantami na Podhalu. Został szefem Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, a później zdezerterował, poszedł w góry, bo po prostu nie umiał żyć normalnie w tych czasach pokoju. Teraz chciałem Państwu coś powiedzieć, dlaczego ci ludzie nie mają żadnego moralnego prawa, żeby oceniać na przykład mojego ojca czy moją mamę. Ja Państwu opowiem o jednej historii, która nie jest znana. Szanowni Państwo, mój ojciec w 1967 roku napisał pracę doktorską o walce z podziemiem zbrojnym w latach 44-45. I posłuchajcie, w 1967 roku i powiem wam, czym to się zakończyło, co tutaj pisał. Trudny okres lat 44-45, w jakim kształtowała się i nasilała działalność podziemia zbrojnego, cechuje szereg dramatów nie tylko poszczególnych uczestników wydarzeń, ale i całych zbiorowości ludzkich. Droga przez mękę, jaką przechodziła kształtująca się polska państwowość ludowa, powodowała, że po przeciwnej stronie barykady znalazło się wielu tych, których miejsce było w szeregach budowniczych, a nie burzycieli Nowego Ładu. Nie było jednak zamierzeniem autora głębokie zobrazowanie, przeanalizowanie i naświetlenie tych dramatów, potraktowane jako jeden z elementów problematyki podziemia zbrojnego w Polsce. Czekają jeszcze na swojego historyka, który przebada i opisze je całościowo, sięgając do ich okupacyjnej genealogii. I pisze dalej tak.
W toku badań nad problematyką podziemia zbrojnego szereg trudności nastręcza problem struktury organizacyjnej poszczególnych formacji, zgrupowań, oddziałów, grup. Mający dotąd prawo obywatelstwa w publicystyce i pracach przyczynkarskich termin banda jest nieadekwatny, ponieważ nie odzwierciedla zróżnicowania stanów liczebnych, struktury organizacyjnej, podległości w górę i w dół, zasięgu terytorialnego i profilu działania poszczególnych grup. Dlatego też koniecznym jest ujednolicenie terminologii dotyczącej tej problematyki. W niniejszej pracy zastosowana została następująca klasyfikacja. Podziemne formacje zbrojne, na przykład Armia Krajowa, Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, Narodowe Siły Zbrojne, Ukraińska Powstańcza Armia, Werwolf. Zgrupowania oddziałów zbrojnych pod tą nazwą rozumieć należy szereg autonomicznie działających oddziałów podległych wspólnemu dowództwu koordynującemu ich działalność, na przykład zgrupowanie Ognia, Orlika, Warszyca, Łupaszki i tym podobnych. Szanowni Państwo, ojciec jasno pokazywał, że to nie były bandy w większości, bo rzeczywiście tutaj jest szereg przykładów ojca pracy, że tym oddziałom niektórym dopisywano te czyny bandyckie. I zapłacił za to tym, że postawiono go w stan oskarżenia za rzekome ujawnianie tajemnicy państwowej, bo że miał dostęp do tajemnicy państwowej. Ojciec usiłował popełnić samobójstwo. Ojciec usiłował popełnić samobójstwo. Na szczęście odratowano go, bo mama zabezpieczyła broń, ojciec miał broń, ojciec wziął lekarstwo. Odratowano ojca. Później była sprawa sądowa, którą ojciec wygrał, przyniósł na sprawę kilka walizek książek, pokazywał, że nie ujawniał tajemnicy państwowej. Ciekawy jestem, czy, słuchaj, mówię, zwracam się do Gmyza, zwracam się do pana Żebrowskiego, Cenckiewicza i innych. Czy wasi rodzice, dziadkowie byli na tyle odważni? Nie mówię o Gmyzie, bo twój dziadek to był w Afrika Korps, a ty piszesz, że mój ojciec był gnidą. Mój ojciec, aha, jeszcze tak już na marginesie, jeżeli chodzi o Żebrowskiego. Panie Żebrowski, jak pan mówi o moim ojcu, to niech pan mówi prawdę, bo ojciec nie był magistrem, tylko doktorem nauk humanistycznych i nie podpułkownikiem, tylko pułkownikiem. To już taka różnica. A te wywoływanie demonów i te kłócenie Polaków Jest to najgorsza rzecz, jaka może być. Ja z moimi rodzicami, w tej chwili jest mi bardzo przykro, bo rodzice nie żyją, toczyłem wielki spór. Wiecie, jakie dzieci potrafią być bezwzględne. Ja naprawdę mówiłem o rzeczach, które ich bolały. Wcześniej to był jeszcze czas, kiedy komuna trzymała się mocno, ale później to już było to zwycięstwo. Czuli się bardzo źle. Tłumaczyli mi i mówili mi, zobaczysz, że tutaj w tej chwili do władzy dojdą takie elementy i tacy ludzie, że nie będziecie jeszcze zadowoleni z tego, co żeście spowodowali. I mieli dużo racji. Moi rodzice różnią się od was tym, że nie kradli. Oni byli ideowi. Ja się nie zgadzałem z tymi poglądami. Mieliśmy, naprawdę szkoda mi było, że ja tak bezwzględnie to wszystko traktowałem, ale ja byłem młody dzieciak, mi się bardziej podobało bieganie po ulicach, wyciąganie koszy na śmieci na kółkach i ganianie się z zoną, bo to była taka fajna zabawa. Ja nie rozumiałem nic wtedy. I teraz, szanowni państwo, odnośnie tych podziałów. Jak widzicie, w polskich rodzinach, to nie tylko w mojej, ale we wszystkich, są ludzie z różnych stron tej barykady. Zobaczcie postawę pani Wandy Stawskiej, a zobaczcie Kaczyńskiego, który dalej usiłuje szczuć. Wracając do tematu mojej mamy, powiem wam, co mnie niesamowicie zdumiało. Moja mama pojechała do mojej siostry do Stanów Zjednoczonych. I moja siostra do mnie zadzwoniła i mówi, nie wyobrażasz sobie, jaką mama ma koleżankę. Okazuje się, że mama, bo mama nie mówiła po angielsku, mama mówiła bardzo dobrze po rosyjsku i po niemiecku. I okazało się, że tam znalazła sobie koleżankę, Niemkę, której mąż był przez całą okupację w Warszawie. Nie wiem w tej chwili, jakim on był, w jakiej był formacji, jakim był żołnierzem. Mama z tą kobietą znalazła wspólny język i normalnie funkcjonowały, rozmawiały i nie było pomiędzy nimi nienawiści. To wy w tej chwili jesteście nieupoważnieni, mówię do Kaczyńskiego, mówię do tej reszty całej bandy, nie wiem, Tarczyński w tej chwili z dziadkiem szmalcownikiem udaje tutaj, że tak powiem, arbitra, czy mówię do ciebie, Gmyz, z dziadkiem z Afrika Korps, który mówi, że mój ojciec był gnidą. Mój ojciec przelewał krew, walczył, po prostu walczył. A że walczył też w strasznej wojnie domowej, która była niepotrzebna, Jak widzisz, też za to usiłował płacić. Ciekawe, kto z was, kto z waszej rodziny był na tyle odważny, żeby umieć się tak przeciwstawić. Nie wolno wyciągać tych demonów. Ja mam was w nosie i te wszystkie rzeczy, o których opowiadacie, jest to nieprawda. A już to, że Kania pisze o moim bracie, że był funkcjonariuszem Stołecznego Urzędu Spraw Wewnętrznych. Mój brat był milicjantem, a później policjantem w Wydziale Ruchu Drogowego. Całe życie, od 63 roku do lat 90. Także to takie manipulowanie wszystkim. To jest takie manipulowanie. Piszecie również o moim wujku, który był saperem. Wujek był saperem. Wujek był przez pewien czas zastępcą dowódcy jednostki w Kazuniu, a później był w Straży Pożarnej już w latach 80. Znowu go powołano i był w Straży Pożarnej. Tam, gdzie ty dokładnie wiesz, Kamiński, w Skierniewicach. Tam był wujek. I takie są wasze oszustwa, takie jest wasze wyciąganie demonów historii. Tak, jeżeli zaczniemy w tej chwili odnosić się znowu do rodzin, do tych podziałów, zamiast się jednoczyć i zamiast normalnie funkcjonować, to zrobicie kolejną wojnę domową, w której ja już uczestniczyć bardzo bym nie chciał, bo w tej wojnie uczestniczył mój ojciec. Później wiedział, że to jest najgorsza rzecz, jaka może być. A wy w tym kierunku dążycie. Wara wam, mam nadzieję, że za te parę miesięcy, a może szybciej, odejdziecie w niebyt. Naprawdę odejdziecie w niebyt. Nie macie prawa nikogo rozliczać, bo jesteście bandą złodziei. Po prostu jesteście tylko bandą złodziei. Dziękuję Państwu, bardzo przepraszam Was za te moje osobiste opowiadanie sytuacji mojej rodziny. Chcę, żeby ci ludzie, którzy zaczęli znowu szukać, drążyć i chcieć przeinaczać jakieś rzeczy, zrozumieli, że spotkają się z odporem prawdy, po prostu prawdy. Chciałem Państwu polecić historię na weekend. Szanowni Państwo, tutaj w szczególności jeden artykuł. Artykuł napisał Historię na weekend, oczywiście redaktorem naczelnym jest pan Aleksander Piński. Artykuł napisał pan Krzysztof Galiński i tutaj artykuł dotyczy tajemnicy ostatnich kamikadze. Kilkunastu pilotów samobójców zaprotestowało przeciwko kapitulacji Japonii. Decyzja o posłaniu ludzi, by rozbijali się o amerykańskie okręty, spotkała się raczej z oporem niż z entuzjazmem japońskiej admiralicji. Mimo poświęcenia japońskich lotników, odnoszone przez nich sukcesy nie wystarczyły, by odwrócić losów wojny. Wymyślona w Tokio skomplikowana operacja była ostatnią szansą, by zdobyć przewagę potrzebną do zawarcia korzystnego pokoju. I tak to, szanowni państwo, warto, żebyście przeczytali ten materiał. Ja chciałbym państwu jeszcze polecić naszą książkę Kamiński i tutaj między innymi cytuję. Stawialiśmy również pytanie o kłamstwo, którego dopuścił się Mariusz Kamiński w ankiecie bezpieczeństwa 2007 roku, gdy zataił swoją relację osobistą z rosyjskim pułkownikiem. Dotarliśmy do tego oficera. W rozmowie potwierdził swoją znajomość z Kamińskim i to, że dużo zawdzięcza polskiemu ministrowi. Omówiliśmy również szeroko bezprawne działania samego Kamińskiego i jego współpracowników, które doprowadziły do tego, że w 2015 roku został skazany na 3 lata bezwzględnego więzienia. Wraz z nim skazany został jego najbliższy współpracownik Maciej Wąsik oraz dwóch podwładnych z CBA. Otrzymali oni niższe wyroki. Nie czekając na wyrok sądu, prezydent Andrzej Duda ułaskawił Kamińskiego i innych skazanych. Andrzej Duda, Kamiński długo utrzymywał, że interesuje go tylko uniewinnienie. Nie tylko na takie rozwiązanie przystał, ale jak widać było nalegał. Mógł bowiem ułaskawienia po prostu nie przyjąć. Sprawa też nie jest jasna od strony prawnej, bo Sąd Najwyższy stwierdził, że ułaskawienie przed prawomocnym wyrokiem nie jest możliwe. Niewykluczone więc, że za kilka lat, gdy zmieni się władza, to wadliwie ułaskawieni otrzymają wezwania do odbycia kary. Oby tylko 3 lat. Dziękuję Państwu. Do widzenia.